Szczerze powiedziawszy, to e, od kiedy pamiętam e, interesowałem się motoryzacją, interesowałem się e, rywalizacją e, motorsportową. E, no ale oczywiście e, do, do pewnego czasu nie było niestety do tego warunków. E, natomiast e, ten, ten taki początek to myślę, że będzie to jakiś czas po, po zrobieniu prawa jazdy, e, kiedy zacząłem e, gdzieś tam jeździć jeszcze samochodem mojej mamy. Tam zaczęły się jakieś, jakieś rzeczywiście amatorki. Potem e, przyszedł czas i kupiłem e, Peugeota dwieście pięć, e, który można powiedzieć był takim pierwszym moim e, samochodem rajdowo-wyścigowym, wielokrotnie przerabianym. Zresztą mam ten samochód do dziś, tylko że to już jest jakieś chyba jego szóste, szóste wcielenie. Zacząłem od, od jakichś amatorek, od, od jakichś tam track dayów. Później stopniowo zaczęliśmy to rozwijać, pojawiły się też jakieś tam większe możliwości. To już chyba będzie pięć lat, jak, jak, jak ścigam się w, w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski. No i to jest naprawdę fajne. Moje nowe auto, bo, bo zmieniamy samochód w tym sezonie. W tej chwili przechodzi gruntowną kurację S P A w ekipie Evotech. Auto będzie gotowe na początku kwietnia. Tak sobie wyznaczyliśmy daty pierwszych, pierwszych testów. W dalszym ciągu będziemy ścigać się ośką, natomiast porównując to do auta z ubiegłych lat, czyli, czyli Peugeota sto sześć, auto będzie lepsze pod każdym względem. To znaczy będzie mocniejsze, będzie lżejsze, będzie lepiej zbudowane, będzie miało zdecydowanie lepszą, lepszy pakiet aerodynamiczny. No rzeczywiście szukaliśmy długo, daleko też po niego pojechaliśmy, bo zrobiliśmy prawie pięć tysięcy kilometrów po ten samochód. Myślę, że będzie, będę miał frajdę z tego, z tego auta. Wyścigi górskie są e, fajne pod każdym względem, to znaczy e, z jednej strony jest ten, e, ta, ten aspekt rywalizacji, e, gdzie mm, podjazd trwa bardzo krótko i trzeba się naprawdę mocno spiąć podczas niego i a, absolutnie wyeliminować błędy do, do minimum, bo chociaż je, jeden mały błąd tak naprawdę przekreśla e, cały, mm, cały czas. To jest, to jest jeden aspekt, natomiast drugi to atmosfera, ludzie i, i, i ogólnie rzecz biorąc trasy, bo, bo też powiem szczerze, przejeździłem cztery sezony pełne, to będzie piąty sezon i za każdym razem jak wracam do tych miejsc, to znajduję coś ciekawego. Pod, pod względem takim od, od, odkrywam po prostu fajne miejsca w Polsce i, i, i to jest naprawdę fajne. Zapraszam wszystkich do śledzenia rywalizacji Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski na antenie Motowizji.